Polski sukces na światową skalę. Mierzymy wysoko, sięgamy po wygraną. Grupa Azoty.
Serdeczne gratulacje, bo na to chyba wszyscy czekaliśmy, na to zwycięstwo Kamila i pierwsze podium w tym sezonie, to chyba może pozwala tak odetchnąć z ulgą trochę.
No pierwszy podium i od razu zwycięstwo. Myślę, że przede wszystkim po doskonałej walce, bo to nie był konkurs, że ktoś coś powie, że coś się stało przypadkiem, tylko faktycznie o zwycięstwie decydowała jakość sportowa, to do czego my przywiązujemy największą wagę i to, co dzisiaj Kamil pokazał, to pokazał nam Kamila takiego, jakiego faktycznie, na jakiego czekaliśmy.
Te dwa skoki były już takie bliskie temu optymalnej formy Kamila?
Nie ma skoków takich idealnych i to będziemy w końcu powtarzać, natomiast faktycznie błędów tam się było trudno doszukać.
Konkurs był niezwykle zacięty, ta czołówka skakała bardzo, bardzo blisko, więc tutaj nie można mówić też chyba, że warunki czy cokolwiek pomogło.
Nie, dzisiaj było bardzo wyrównanie, bo patrząc choćby na te przeliczniki, to ta czołówka, która zajmuje te pierwsze miejsca, ona skakała w bardzo podobnych warunkach i nie było kwestii, że jest jakaś wielka, wielka loteria i komuś coś los prezentuje, tylko dzisiaj trzeba było po prostu skakać dobre skoki i rywalizować własną mocą, a nie warunkami.
Wczoraj nikt nie chciał o tym mówić, ale czy dziś możecie powiedzieć, czy czuliście, że to zwycięstwo jest w zasięgu i możliwe dzisiaj?
Myśmy byli przekonani do tego, że Kamil jest w stanie skakać o wysokie lokaty i co do tego nie było wątpliwości. Natomiast poziom konkursu wszystkich jest tak wysoki, że równie dobrze byłoby ocenione miejsce trzecie, a można byłoby być z dobrymi skokami na miejscu szóstym. Natomiast no dzisiaj myśmy się bali też trochę warunków, jakie one dzisiaj będą, jak to będzie wszystko wyglądało. Pamiętajmy, że Kamil nie jedzie w tej chwili między tymi najlepszymi zawodnikami, czyli nie skacze w tych samych warunkach, których oni. Natomiast pogoda nam dzisiaj sprezentowała, myślę, fajną niespodziankę i te warunki były równe, bez względu na to, w której części konkursu się jechało.
A po tym lądowaniu finałowym od razu wiedzieliście, że to wystarczy?
Znaczy mamy podgląd telewizji, czy skoczył za zieloną linię, było wiadomo, że albo będzie pierwszy, albo drugi.
Co z pozostałymi zawodnikami, szczególnie Piotrek Żyła tu zawodzi ostatnio, coś się dzieje u niego?
Zawodzie wedle waszej opinii, według nas skacze tak, jak skacze zwykle, czyli troszeczkę niestabilnie. Pojedyncze skoki mu wychodzą. Dzisiaj tu miał problem trochę z samym odbiciem. Przed progiem był taki charakterystyczny uskok. On sobie z tym nie do końca radził tutaj w Zakopanem. Natomiast co do jego wyników, no, zdarzają się gorsze dni i my to bierzemy tak, jak jest.
Pozostali zawodnicy, co można pochwalić kogoś, kogoś zganić?
Znaczy generalnie jak bierzemy wszystkie konkursy tak razem, to na słowa pochwały zasługuje Olek Zniszczoł, dobre skoki Klimka Murańkę, który zaczyna skakać na takim dobrym, stabilnym poziomie. Wisłę miał dobrą Dawid, tutaj słabsze dni.
Jasiek jeszcze w kratkę. No to tak z grubsza.
Start w Sapporo pełnym składem?
6 zawodnikami.
I nazwiska poznamy dzisiaj już?
Na pewno czwórka zawodników, czwórkę można podać już, to jest Kamil, Piotrek, Klimek i Olek, dwóch jeszcze po naradzie.
A czy coś wiadomo, jeśli chodzi o loty w Vikersund?
To jeszcze odległy okres.
To dziękuję i raz jeszcze gratuluję. Proszę.